Dzień dobry, Klaudia Gabert-Jaworska, zapraszam na Fakty O S K. Od piątku z mDowodem na egzamin. czternastego lipca to dzień, od którego obowiązuje ustawa o aplikacji mObywatel. Elektroniczny dowód tożsamości będzie traktowany dokładnie tak samo, jak jego plastikowa, tradycyjna wersja.
A to oznacza, że na egzamin na prawo jazdy kandydaci na kierowców mogą udać się bez dokumentu w tradycyjnej formie. Wystarczy smartfon, aplikacja i dokument tożsamości w formie elektronicznej. Nową wersję aplikacji mObywatel dostępną dla systemów Android oraz iOS można pobrać na stronie info kropka m obywatel kropka gov kropka p l. Początkowo weryfikacja tożsamości będzie możliwa wyłącznie online, ale po zakończeniu prac programistycznych także offline. Weryfikacja będzie odbywać się z wykorzystaniem kodu Q R.
No to co? Fajnie, nowocześnie, wygodnie?
Pewno, że tak. Ja tam, ja, ja jak Pawlak, zawsze jestem za nowoczesnością. <laughs> Nie, no, ale tak naprawdę, już poważnie mówiąc, kto by tam ze dwadzieścia pięć lat temu pomyślał, że będziemy mogli z drugiego końca Polski wyjąć telefon z kieszeni, zadzwonić do, do domu i spytać, co tam słychać, prawda? Cały czas ten postęp techniczny idzie. Ułatwia to nam też życie. Zwróćmy uwagę, że w artykule trzydziestym ósmym Prawa o ruchu drogowym już od dawna nie ma dokumentów w postaci prawa jazdy, dowodu rejestracyjnego i O C. Już można to zrobić wirtualnie, podając swój PESEL. E, policjant kontrolujący sprawdzi w cepiku, czy ta twarz się zgadza z twarzą umieszczoną w cepiku i jest wszystko ok. To naprawdę ułatwia życie. Moja córka ma upoważnienie do sieci komórkowej i któregoś razu poszła tylko zapytać, jakie ewentualnie telefony są. Pani nie chciała jej udzielić informacji, okazywała funkcję mObywatel, tak? Ale mówi, że dowód osobisty jest niewiarygodny. W sądach nie honorowali, w bankach tego nie honorowali, w sieciach komórkowych. Od czternastego będziemy mogli wszędzie w zasadzie w naszym kraju okazywać się telefonem. Dzisiaj telefonem płacimy, rozmawiamy, piszemy es em esy, wysyłamy zdjęcia. W zasadzie niedługo komputery chyba znikną.
<laughs> Haha, tak. W zasadzie niedługo znikną komputery, młodzież przede wszystkim używa smartfonów, a wracając do aplikacji mObywatel, często zdarza się tak w naszych komentarzach, że krytykujemy. Tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Brawo.